Szukasz w dzisiejszych czasach partnera na dłużej, a może nawet na resztę życia? Ta seria filmów, której częścią jest właśnie to nagranie, pomoże Ci w podjęciu decyzji, gdzie i w jaki sposób z największym prawdopodobieństwem możesz go znaleźć. Jeśli jeszcze nie obejrzałeś dwóch poprzednich filmów, tego o dość nietypowej, ale najlepszej metodzie szukania i tego filmu jak i gdzie szukać w świecie realnym, to podlinkuję Ci je na ekranie końcowym. A teraz przyjrzyjmy się, jak możemy do tego wykorzystać internet. Internet jest w dzisiejszych czasach bardzo rozpowszechnionym miejscem i warto zobaczyć, jakie różne możliwości tam masz, no bo świat nie kończy się na Tinderze. Jasne, że w dzisiejszych czasach najczęstszym miejscem szukania partnera, nie tylko zresztą w internecie, ale chyba w ogóle, są aplikacje i portale randkowe, więc zaczniemy od nich. Wiele osób polega na nich, bo mają kilka oczywistych zalet, ale jeśli szukamy kogoś na dłużej, to niestety mają też poważne wady, które trzeba koniecznie omówić. No, zacznijmy najpierw od tych zalet. Pierwszą zaletą jest bardzo szeroki wybór osób, które deklarują chęć znalezienia partnera. No to jest potencjalnie duże ułatwienie i oszczędność czasu, no bo masz tam do czynienia z ludźmi, którzy przynajmniej deklarują, że chcą kogoś poznać w celu stworzenia relacji damsko-męskiej. No, dzięki temu możesz teoretycznie przeglądać setki profili takich osób i znaleźć te, które będą pasować do twoich osobistych preferencji. Drugą zaletą tego rodzaju aplikacji jest po prostu oszczędność czasu, no bo możesz przeglądać sobie profile i rozmawiać z potencjalnymi kandydatami na partnerów, zanim się spotkacie osobiście. No, w tej pierwszej fazie nie musisz nigdzie jeździć, chodzić na spotkania, z których potem może nic nie wyniknąć. Dodatkowo, jeżeli coś ci nie pasuje, no to taki kontakt możesz zakończyć nie tylko szybko, ale bardzo łatwo i bez komplikacji. Trzecią zaletą jest fakt, że aplikacje i portale randkowe są wygodne i dostępne na bardzo wielu platformach, w tym również na smartfonach. To bardzo ułatwi Ci korzystanie z nich w dowolnym miejscu i w dowolnym czasie. Większość ludzi ma stosunkowo mało wolnego czasu i taka możliwość wstępnego wyszukiwania kandydata na partnera w trakcie na przykład podróży, nudnej telekonferencji, czy nawet siedząc w wannie, pozwala też wykorzystać do tego każdą wolną chwilę. To jest duża wygoda, prawda? Kolejną, czwartą zaletą, ta zaleta polega na tym, że używając aplikacji i portali masz zarówno kontrolę nad swoim profilem, jak i nad tym, z kim w ogóle chcesz nawiązać kontakt. Jak coś ci się na dzień dobry nie spodoba, no to przed wymianą innych możliwości kontaktu z tobą możesz bardzo łatwo przerwać całą komunikację z tą osobą, która nie wydaje się odpowiednia.
Z drugiej strony, jak ktoś w miarę pasuje, no to lepiej stworzyć taką możliwość kontaktu poza aplikacją stosunkowo szybko, więc ta zaleta działa raczej na samym początku znajomości. Większość aplikacji i portali wykorzystuje różne algorytmy do dopasowywania uczestników na podstawie wspólnych zainteresowań i innych cech, no co czysto teoretycznie może pomóc Ci w znalezieniu osób o podobnych pasjach i poglądach, no i w ogóle osób pasujących do Ciebie. Tylko <laughs> dlaczego to jest teoretycznie? No to zaraz opiszę przy wadach, a te wady są niestety bardzo istotne. Zwróć uwagę, że to, co teraz powiemy, dotyczy głównie osoby, która szuka partnera do poważnego związku z małżeństwem włącznie. O tym teraz mówimy. No w innych przypadkach te wady nie zawsze będą tak istotne. Dobrze? Wada numer 1 to ograniczenie, jakich ludzi możesz tam w ogóle znaleźć. Zdaj sobie sprawę z tego, że bardzo wiele osób z naprawdę górnej półki, z bardzo różnych powodów, po prostu nie korzysta z aplikacji i portali tego rodzaju. No, dla większości ludzi wydaje się to mało prawdopodobne, ale właśnie dokładnie tak jest. Jak chcesz znaleźć kogoś naprawdę wyjątkowego, kogoś z górnej półki, to może się okazać, że szukając go w aplikacji randkowej, jesteś w sytuacji, jakbyś szukał szczupaków na pustyni. No, dla przykładu, moja żona nigdy nie korzystała z takich portali, a ja też zdążyłem je porzucić, zanim ją poznałem. No i znam też innych ludzi, którzy mieli podobnie, będąc zresztą w bardzo różnym wieku. Więc jeśli chodzi o rodzaj ludzi, których będziesz poznawał, to zastanów się, czy zależy ci na wykwintnej, a może nawet tylko zdrowej potrawie, czy też pójdziesz po prostu do fast foodu, bo tam jest dużo taniego żarcia. Wada numer 2 aplikacji typu Tinder i tym podobnych jest duża dysproporcja pomiędzy liczbą korzystających z nich mężczyzn, a korzystających z nich kobiet. Mężczyzn jest znacząco więcej, co oczywiście utrudnia ich sytuację i łatwo prowadzi do przekonania, że wszystkie kobiety lecą tylko na te 10-20% super facetów. To jest błędne przekonanie, rozpowszechniane zresztą potem w internecie, które bardzo szkodzi wielu nieuświadomionym facetom. Trzecią wadą aplikacji i portali jest konieczność stosowania tak zwanej metody myśliwego z wszystkimi jej wadami. Tę metodę opisałem dokładnie w jednym z tych filmów, które podlinkuję Ci na ekranie końcowym. W bardzo dużym skrócie to polega ta metoda na tym, że próbujesz w cudzysłowie ustrzelić konkretną osobę wybraną też na podstawie niewielu dość arbitralnie dobranych kryteriów, zamiast zarzucać szeroko sieci, naprawdę szeroko sieci i dopiero potem wybierać z tego to, co się złapało, co jest, okazuje się, najlepszą metodą. Wiele z tych kryteriów, które stosujesz w metodzie myśliwego, nie ma wcale albo bardzo niewiele wpływu na udany długoterminowy związek. No a to bardzo negatywnie może wpłynąć właśnie na szansę poznania i wyboru właściwego partnera. Nie mówię już o tym, że ten właściwy partner może w ogóle nie być na tym portalu, bo to jest ta wada numer 1, o której już przed chwilą powiedziałem.
My oboje z Karoliną to zawsze uśmiechamy się na myśl, że gdybyśmy chcieli poznać się w ten sposób na jakimś portalu, to nie mielibyśmy absolutnie żadnych szans, bo każde szukałoby w zupełnie innej grupie wiekowej, o różnicach w nastawieniu do innych spraw już w ogóle nie mówiąc. Bądź więc świadom, że opierając się na aplikacjach i ty możesz z tego samego powodu rozminąć się z optymalnym partnerem. Na to musisz bardzo uważać. Inną wadą aplikacji portali randkowych jest to, że wielu użytkowników traktuje aplikacje randkowe i portale jako sposób na poznanie ludzi do krótkotrwałych kontaktów w celach rozrywkowo-seksualnych, po prostu na szybkie numerki. To oczywiście samo w sobie jest całkowicie w porządku. Jeśli i ty masz taki zamiar, to w ogóle nie ma problemu. Jeżeli jednak szukasz partnera na dłużej, to prawdopodobnie stracisz sporo czasu na przekonywanie się o intencjach tej drugiej strony, bo nie każdy deklaruje od razu, o co mu chodzi, a niektórzy też podają zupełnie inne motywy niż potem faktycznie mają na myśli. Kolejna wada to możliwość bardzo dużego rozczarowania, kiedy po etapie spotykania się czysto wirtualnie spotykasz nagle tą daną osobę w realu. To jest bardzo często spotykany błąd, że ludzie dużo korespondują z sobą, buduje się nawet jakiegoś rodzaju więź i dopiero potem spotykają się w realu. To nie jest dobry sposób. Pomijając już rozpowszechnioną tendencję ludzi do pokazywania się na portalach z jak najlepszej strony i odpowiednio potem dopasowania prowadzenia korespondencji, to właśnie często zdarza się, szczególnie niestety u kobiet, że ulegają one tak zwanemu efektowi aureoli, kiedy ktoś na podstawie kilku informacji, wymiany SMS-ów czy maili buduje sobie wyidealizowany obraz drugiego człowieka, z którym buduje jakąś więź. Jeżeli to chwilę potrwa, to ta więź robi się coraz mocniejsza, a potem nagle spotykasz się na żywo i na żywo ta chemia wygląda zupełnie inaczej. Jest to zupełnie inne poczucie człowieka niż ta osoba, z którą zbudowałeś te kontakty online. Dlatego, jeżeli już w ogóle to robisz, to aby to zminimalizować, to moja rada, jak najszybciej dąż do co najmniej rozmowy telefonicznej, a najlepiej rozmowy na wideo. No obie są dzisiaj bez problemu możliwe i oszczędzą ci albo obydwu stronom też straty czasu i niepotrzebnych rozczarowań. Ostatnią wadą, o której teraz powiem, to jest pewne ryzyko uzależnienia się. Dlaczego? Dla wielu osób przeszukiwanie wielu profili i utrzymywanie wielu rozmów dostarcza dużej dawki dopaminy, podobnie jak przy grach komputerowych. No to staje się potem czymś zastępującym rzeczywiste kontakty w świecie realnym, a po prostu staje się to pewnego rodzaju grą, a to już jest bardzo niedobrze. Większość ludzi, zwłaszcza młodych, ma dzisiaj niedostatek umiejętności bezpośrednich rozmów i kontaktów z innymi ludźmi, a takie uzależnienie, podobnie zresztą jak uzależnienie od pornografii, to bardzo śliska ścieżka prowadząca do problematycznego życia i wielu problemów później.
Oczywiście <laughs> aplikacje i portale randkowe nie wyczerpują możliwości poznawania innych ludzi w internecie. I teraz zajmiemy się tymi innymi możliwościami. Zanim jednak do nich przejdziemy, zwróć uwagę, że nawet najdłuższe filmy nie dadzą Ci pełnej wiedzy i umiejętności potrzebnych, aby odnieść sukces w związkach z innymi ludźmi. Właśnie dlatego stworzyliśmy zestaw praktycznych podręczników Relacje 2.0, z których możesz nauczyć się znakomitej większości tego, co potrzebujesz w związkach, a czego nie przekazali Ci ani rodzice, ani szkoła, ani społeczeństwo. Korzystny cenowo zestaw możesz mieć w postaci papierowej lub elektronicznej. Zobacz w naszym sklepie, a linki znajdziesz w opisie. No a teraz wracamy do dalszych możliwości w internecie. Serwisy typu Facebook, Instagram czy nawet YouTube mogą być miejscem do nawiązywania nowych kontaktów. Mówię tutaj szczególnie o grupach zainteresowań, wydarzeniach, dyskusjach w komentarzach, a także mówię o korzystaniu ze wspólnych znajomych w sieci. Jeśli chodzi o poznawanie kandydatów na partnera na dłużej, to pewnie wiecie, że ja jestem generalnie dość sceptyczny, jeśli chodzi o takie miejsca. No ale szczerze muszę jednak przyznać, że dostaję ostatnio coraz więcej sygnałów od różnych osób, które poznały się właśnie przez obecność nawet na moich mediach społecznościowych, przez udział w dyskusjach, w komentarzach i tym podobnych. Więc coś w tym jest, nawet jeżeli ja nie jestem tego zwolennikiem. Dlatego też umówmy też uczciwie i taką możliwość. Korzystanie z serwisów społecznościowych jako sposobu na poznawanie partnerów do długoterminowych związków ma pewne zalety. Jakie to zalety? Zaleta pierwsza dotyczy wspólnych zainteresowań. No, w wypadku grup tematycznych albo określonych dyskusji masz możliwość poznania osób, które przynajmniej mniej więcej dzielą twoje zainteresowania, pasje i wartości w tym zakresie. To znacznie zwiększa szansę, że poznasz kogoś, kto będzie pasujący do ciebie. No a to już jest całkiem niezły początek, prawda? Zaletą jest też to, że poznawanie ludzi w serwisach społecznościowych na bazie jakichś wspólnych działań czy rozmów pozwala na większy, na bardzo duży luz przy poznawaniu się i dalszych kontaktach. No tutaj nie ma takiej presji, by na siłę kogoś znaleźć, tej presji, która często widoczna jest na przykład właśnie na portalach i aplikacjach randkowych. I ta presja niektórym po prostu przeszkadza. Szczególnie jeśli nie masz dużego doświadczenia w interakcjach z płcią przeciwną, to to może być też całkiem niezły sposób, aby bazując na takich znajomościach właśnie nad tym popracować. Dzięki temu możesz nabyć doświadczenia, umiejętności, które bardzo pomogą ci, kiedy spotkasz potem osoby, które są bardzo dobrymi kandydatami do związku. Przyda ci się to wszystko jedno zresztą, czy spotkasz te osoby online, czy w realu, ale wcześniej przestudiuj te dwa podręczniki, dobrze?
Kolejną zaletą jest możliwość budowania nowych znajomości w oparciu o te już istniejące właśnie w sieci. Możesz na przykład wykorzystywać wspomniane serwisy do poznawania ludzi o nieco podobnych do tych, których już znasz i z którymi masz kontakt właśnie na tych serwisach. No ja wiem co najmniej o jednej bardzo sympatycznej parze, która poznała się na moim Facebooku w ten sposób. Obie osoby wypowiadały się tam, no i jedna postanowiła zaprosić drugą od słowa do słowa, reszta, jak się już mówi, to już jest dalsza historia. Czwarta zaleta tego rodzaju źródeł to bardzo duża baza użytkowników. Popularne serwisy społecznościowe, takie jak Facebook czy Instagram, no mają ogromne bazy użytkowników, co teoretycznie zwiększa szanse na znalezienie potencjalnego partnera, no bo po prostu jest z czego wybierać. No ale jak wszystko w życiu, również serwisy społecznościowe jako potencjalne źródło partnerów, zwłaszcza na dłużej, mają też swoje wady. Pierwsza wada to jest cecha, która może być wadą, ale może być też zaletą, w zależności od tego, jak ukierunkowujesz się na budowanie relacji. No to jest cecha takich mediów jak Facebook czy Instagram, bo ich głównym przeznaczeniem nie jest randkowanie. W związku z tym nie wszystkie osoby, które tam będą, no będą chciały poznać kogoś innego. To będzie oczywistą wadą, jeśli chcesz stosować rozpowszechnioną metodę myśliwego, co do tego nie ma wątpliwości. No, jeżeli jednak będziesz stosował metodę rybaka, pamiętaj w filmie, który podlinkuję, to jest to miejsce, gdzie możesz bardzo szeroko i bardzo daleko zarzucać sieci przy bardzo małym nakładzie z twojej strony i poznawać najprzeróżniejszych ludzi. Jeśli nie jesteś zdesperowany, żeby jak najszybciej znaleźć partnera, no to polecam właśnie takie nastawienie. Drugą wadą, to już jest rzeczywiście wada, to podobnie jak w przypadku portali i aplikacji randkowych, jest pewne ryzyko uzależnienia się. No bo łatwość używania mediów może prowadzić do skoncentrowania się na nich wyłącznie i zaniedbania relacji w świecie realnym. W rezultacie umiejętność budowania i rozwijania tych relacji może ulec dalszemu zanikowi, co bardzo źle wpłynie nie tylko na twoje szanse poznania kogoś naprawdę wartościowego, ale na w ogóle bardzo szeroki zakres zagadnień życiowych, towarzyskich, prywatnych i też zawodowych. Z tego ryzyka warto zdawać sobie sprawę i dbać o odpowiednie proporcje w tym, czym się zajmujemy. Przejdźmy teraz do kolejnego miejsca spotkania potencjalnych partnerów, którym są wirtualne wydarzenia i spotkania online. W czasie pandemii wiele wydarzeń społecznych przeniosło się online i niektóre z nich ciągle jeszcze są kontynuowane. To może być takie wydarzenie jak warsztaty, seminaria czy nawet otwarte dyskusje online.
My organizowaliśmy, od czasu do czasu nadal organizujemy takie wydarzenia i część uczestników korzysta z nich też po to, to o tym wiem, aby poza wymianą poglądów poznać też innych ludzi. Na takim spotkaniu jest zawsze możliwość też wymiany kontaktu przy użyciu czatu, no i to jest w sumie dość bezproblemowe. Tego rodzaju spotkania nie są oczywiście źródłem masowych nowych kontaktów, setek tysięcy nowych kontaktów, no ale mają pewne zalety takie jak na przykład bezpieczeństwo i wygoda przy ich nawiązywaniu. Spotkania online pozwalają na nawiązywanie kontaktów bez konieczności wychodzenia z domu, co jest szczególnie korzystne w okresie, kiedy może to być utrudnione albo kiedy z różnych powodów nie masz na to ochoty. Wystarczy ci dostęp do internetu, kamerka i już możesz uczestniczyć. Jednocześnie w razie problemu z kimś, ktoś ci nie pasuje, wystarczy jedno kliknięcie myszką i już jest po kłopocie. Drugą zaletą tego rodzaju spotkań jest poznawanie ludzi od razu w interakcjach, w rozmowach z innymi. Takie spotkania online, w przeciwieństwie do tych poprzednio wymienionych wariantów, dają ci właśnie możliwość poznawania biorących w nich udział osób nie jako statycznego obrazu czy opisu, ale w konkretnych, dynamicznych rozmowach z tobą i z innymi uczestnikami. To daje ci obraz, znacznie lepszy obraz danej osoby. Co prawda ciągle to nie jest spotkanie z twarzą w twarz na żywo, ale jednak coś więcej niż jakiś suchy profil na jakiejś stronie albo w aplikacji. Trzecią zaletą takich spotkań są zbliżone zainteresowania uczestników. Wirtualne wydarzenia są zazwyczaj skoncentrowane wokół konkretnych zainteresowań lub tematów, co oznacza, że możesz poznać osoby, które mają podobne zainteresowania i podobne pasje. To trochę zwiększa prawdopodobieństwo trafienia na kogoś, kto przynajmniej w niektórych obszarach będzie pasował do ciebie. Wreszcie czwartą zaletą jest potencjalne zróżnicowanie uczestników. Wirtualne wydarzenia mogą przyciągać uczestników z różnych grup społecznych i z różnych grup wiekowych, co otwiera ci znowu możliwość poznania kogoś z zupełnie innego kręgu niż ten, w którym się zazwyczaj obracasz. To zazwyczaj jest korzystne. I to właśnie to może wzbogacić też twoje możliwości wyboru, szczególnie jeśli zastosujesz metodę rybaka, o której mówiłem właśnie w tym jednym z filmów. Spotkania online, o których teraz mówiłem, mają oczywiście też kilka wad. Jedną z nich jest fakt, że spotkania online z ciekawymi tematami i ciekawymi prowadzącymi odbywają się stosunkowo rzadko. Dlatego należy je traktować bardziej jako coś uzupełniającego twoje poszukiwania partnera, niż jako główny kierunek działań w tym kierunku, właśnie żeby znaleźć partnera na dłużej. Drugą wadą jest jednak brak fizycznego kontaktu. Spotkania online, mimo że jak mówiłem, są bogatsze w możliwości doświadczania innych uczestników, to cechuje jednak brak fizycznego kontaktu czy brak bezpośredniego kontaktu wzrokowego z rozmówcami, tylko widzisz ich twarze.
Taki kontakt jest tak naprawdę ważny do poznania, do bliższego poznania drugiego człowieka. To też oczywiście utrudnia odczytywanie szerokiej gamy sygnałów niewerbalnych, co w nawiązywaniu bliższej relacji też jest bardzo ważne i jest ważne w ocenie wzajemnej atrakcyjności. No, w porównaniu do innych możliwości online'owych to już jest ciągle zdecydowanie lepiej, ale ciągle to nie to samo, co w realu. Jak widać z przedstawionych przykładów, internet może stanowić istotne narzędzie do poznania partnera życiowego, ale bardzo rzadko będzie wystarczającym miejscem, aby takie poszukiwania zakończyć sukcesem. Może za to, i o tym warto pamiętać, być bardzo pomocny w nawiązywaniu luźniejszych znajomości, które można potraktować jako nabywanie doświadczenia przed tymi poważnymi spotkaniami na żywo. Oczywiście ja znam parę osób, które są w dłuższym związku, a poznały się na przykład na Tinderze, tylko że są to raczej wyjątki niż reguła. Doświadczenie wykazuje, że znacznie lepiej jest polegać na poznawaniu w realnym życiu, o czym nagrałem przecież już specjalny film. Ciekawą możliwością poznania interesujących ludzi są też nasze bezpłatne spotkania z widzami, czytelnikami, na żywo oczywiście, które z moją żoną Karoliną organizujemy od czasu do czasu i ogłaszamy je na newsletterze, na który tak czy inaczej warto się zapisać. Link masz tu poniżej i w opisie. A teraz, jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, to obejrzyj te dwa filmy, bo znajdziesz tam bardzo ważne informacje, jak poznawać ludzi lepiej niż przez klikanie na Tinderze i tym podobnych aplikacjach. Zasubskrybuj ten kanał i poleć ten film komuś, komu może się przydać. Do zobaczenia.